Masło. Znów to robi. I zgadza się, ma być za darmo. Jagiellonia Białystok już tradycyjnie przeczesuje rynek w poszukiwaniu ekonomicznych okazji, co wcale nie znaczy, że cierpi na tym jakość pozyskiwanych zawodników. Wręcz przeciwnie. W ostatnich latach Łukasz Masłowski stał się wręcz legendą pośród dyrektorów sportowych pracujących w polskim futbolu. Popularny Masło jest autorem wielu ciekawych transferów bez lub z minimalną kwotą odstępnego. Ukoronowaniem tej strategii było Mistrzostwo Polski zdobyte w sezonie 23-24 oraz ćwierćfinał Ligi Konferencji Europy w sezonie 24-25. W aktualnym letnim oknie transferowym Jaga przeprowadziła już kilka interesujących transferów, jednak